Książę Karol ma za sobą prawdziwe chwile grozy. W czasie spotkania z pracownikami marketu syn królowej Elżbiety rozmawiał z pewnym mężczyzną. Ten nagle zaczął się osuwać, po czym bezwładnie upadł na ziemię. Książę Karol chciał udzielić mu pomocy. Wszystko zostało udokumentowane, a straszne nagranie krąży po sieci. Książę Karol mocno odczuł panującą na całym świecie pandemię koronawirusa. Brytyjczyk był osobą zarażoną, jednak szybko uporał się z chorobą i wyszedł z niej bez szwanku. Teraz chciał podziękować zaangażowanym obywatelom, którzy nawet w najgorszym czasie pandemii byli na stanowisku pracy. Po tym, co sam przeszedł, chciał złożyć osobiste podziękowania zaangażowanym w walkę z panującą pandemią. W tym celu udał się do brytyjskiej sieci supermarketów Asda. Jego pracownicy codziennie narażają swoje zdrowie, by inni mieli co jeść. To właśnie na tym spotkaniu miała miejsce przerażająca sytuacja. Książę rozmawiał z jednym z pracowników, gdy ten nagle zaczął się osuwać, a ostatecznie padł na ziemię. Książę Karol natychmiast zareagował, chcąc chwycić mężczyznę. Było już jednak za późno, pomoc nadeszła od stojących nieopodal osób. Sytuacja została natychmiast opanowana. Na miejscu zdarzenia zjawiły się odpowiednie osoby, które udzieliły pierwszej pomocy mężczyźnie. Ten został ułożony w pozycji bocznej ustalonej, a już za moment odzyskał przytomność. Po chwili czuł się już dobrze, do tego stopnia, że zamienił jeszcze kilka zdań z księciem